Witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku. Jak widzimy, jesień, liście spadają. O, a pies znowuż po jajko? Nie, już pewnie dzisiaj był po jajko, jak widzieliście w zeszłym filmie. Patrzę tak, czy tutaj się czasem woda nie skrapla. I szkoda, że te kury tak... Kury. W sensie kogut, brahmy tak wysypują to jedzenie. Ale tak teraz patrzę. Zostaw, zostaw kotka, zostaw kotka. Wiem, że nic mu nie zrobisz, ale zostaw go. Dobra. Patrzę, seramy już weszły do środka, ale nie zamykam ich, bo jest ładna pogoda. Zresztą mogę wam pokazać. Ładnie jest. Zimno, ale ładnie. Więc niech korzystają, niech wychodzą. Także lecimy zobaczyć, co tutaj, czy coś nam... O, silki nam przyniosły. Jedno jajko. I moi drodzy, mam do was teraz pytanie. Będę bardzo wdzięczny, jak ktoś mi na nie odpowie. Co inaczej, w sensie chodzi mi o to, że jak wiecie, jajko, żeby iść do inkubatora, musi być w temperaturze pokojowej. Co jeżeli kura zniesie jajko i ja je wezmę, jest zimno, w kurniku jest 10 stopni załóżmy. Jest zimno, ja wezmę to jajko o 18, gdzie to jajko już leży 10 godzin, załóżmy. To czy one się nada do inkubacji w temperaturze 10 stopni, jak będzie przez 8 godzin leżało? A jak nie, to proszę odpowiedzcie mi, ile czasu może leżeć w takiej temperaturze. Czy trzeba zimą takie jajka po prostu brać? O Jezu, <laughs> widzieliście koguta? Ty, waleczny, waleczny. <laughs> Czy takie jajka zimą po prostu trzeba brać od razu, jak zniosą i wtedy tylko się nadadzą? Bardzo proszę o odpowiedź. Będę bardzo wdzięczny. A tymczasem lecimy zebrać jajka. O, paszę z ziarnem zupełnie później. Teraz zrobię to, co ważne. Trzeba będzie też zbiorę te główienka. Ale najpierw patrzymy, ile jest jajek. Dobra, także w pierwszym gnieździe mamy 6 jajek. Nawet widzę czyste dzisiaj te jajka. Najbardziej przez tego kurczaka one są. Dobra, tutaj mamy 2 jajka. Następnie 6. Dobra.
Co daje nam... O Jezu. Znowu z tą wytłaczanką. Dobra, jeszcze 3. Co daje nam 14. Tutaj mamy 4. 4? Nie. Tak, 4. 4. Tutaj mamy jedno. 19 i tutaj mamy 8. Także ile to nam daje? 27? Tak. Tak, 27. Dobra, trzeba wziąć tutaj. O Jezu, nie mogłem wziąć. Jak widać, zostawiłem gniazdo tak pod skosem, bo zaraz wam powiem dlaczego. Bo, no, znaczy, no dlaczego, jakby to było coś wielkiego. Po prostu, bo tam mi się zgięło i nie chciałem, żeby po prostu tam zniosły za to. O, dziwna sprawa, ale dobra. Także moi drodzy, 27 jajek na dzisiaj. Wezmę to i widzimy się może na wybiegu. Dawno nie byliśmy, także let's go. Niestety nie udało mi się nagrać dla was wczoraj kontynuacji, lecz dzisiaj zobaczycie, co zrobiłem. Także zacznijmy może od Brahmy. Tutaj posprzątane mają, jak widzicie, czysto. Wodę im uzupełniłem, jedzenie. Cały ten silos taki, można powiedzieć. I co? Co zrobiłem jeszcze? Tu najwięcej useram. Jak widzicie, wyłożyłem folią, żeby już mi się nie brudziło. Tu jak się zamyka, to jest w porządku. Jak się otwiera, to można łatwo czyścić, bo to się tutaj ureguluje i można zrzucać stąd. Także też im wyczyściłem i zrobiłem tą folią. Wodę na łańcuchu, żeby się nie brudziła. Teraz o wiele czyściej będzie. I co? To w zasadzie u nich. Jeszcze muszę im dać paszę zaraz z ziarnem. Silką posprzątałem. Jak widzicie, zmieniłem im trochę miejsce tego jedzenia i wody, bardziej tam. I w zasadzie to zrobiłem, ale to trochę trwało. Kotek, Czarek, cik, cik, cik. Chodź. Poszedłem zobaczyć, co on robi, on tylko sobie tam wywinął. No, raczej by nie zagryzł tych kurcząt, ale lepiej uważać.
Więc to jest to, co robiłem. I zużyłem przy okazji tą słomę. Tutaj muszę jeszcze te plastiki wymieść, wywalić w sensie i słomę wymieść i też wywalić. Dobra, także może to ułożymy od razu do szopy. Czarek pewnie zaraz przybiegnie. Więc moi drodzy, tak to wygląda. Jeszcze jajek nie będziemy zbierać, bo jest za wcześnie, jeszcze niosą. Dobra, to tutaj. Tutaj nożyczki. I tutaj do mnie tą szpachelkę. Ja ją używam do czegoś, jak muszę zeskrobać. Tutaj zawsze wieszam te rzeczy. A u kur sprzątałem jakoś, może nie parę dni temu, ale jakoś tydzień temu. Także sprzątnę im za parę dni, może tydzień. Z reguły sprzątam tak co półtora, 2 tygodnie. Oczywiście dół, a górę sprzątam co tydzień lub częściej, zależy jak to wygląda. I co? Mają, to uzupełnimy im na wieczór, więc jest dobrze u tych kurek. A bardzo się cieszę z tego, że zrobiłem to u seram, bo teraz łatwiej mi się będzie czyściło z tej folii i lepiej, bo po prostu ta woda wisi, także to o wiele lepiej. Dobra, wkrętarkę na dół na razie położymy. To też. I uzupełnimy im tą paszę. Ale trochę ziarna muszę im wsypać, także to widzimy się za chwilę. Jak widzicie, Czarek sobie tam stoi. Wszedł, bo gołębia zobaczył, na którego chciał polować, ale gołąb był tam. A tym kurkom nic nie robi, także bardzo fajnie. Ale nie chce przyjść. O, zaraz przyjdzie na pewno. Otworzy mu się. O, już tu idzie. Chodź, Czarek, kć, kć. Chodź, chodź. Czarek, kć, kć. No chodź, bo godzinę będziesz tu siedział. Chodź, ja nie mam zamiaru ciebie pilnować. Dobra. Więc zamykamy. Tutaj już jedzenie przygotowałem. Tu miałem trochę pszenicy, trochę paszy, żeby też już jednak tej pszenicy trochę jadły. Się uczyły jeść jej bynajmniej. Więc bardzo dobrze. To mnie denerwuje, to tu do zamykania. Bo tak to jest bardzo fajne, ale to się źle sprawdza. Nie wiem, gdzie to umiejscowić. O, patrzcie, żeby się im nie zamknęło, nie?
Nie wiem gdzie. Tutaj może. Może tak. Tak im zostawimy, no. Tak będzie dobrze. O jest. Ale bym dostał prawie w głowę. Ale jednak nie dostałem na szczęście. Dobra, także zamykamy je. O kurde, ale było blisko. Tutaj będę musiał. Wezmę tę folię od razu. A dobra, to w sumie zaraz nie będę wam zabierał czasu na jakieś folie. Tutaj muszę to zamknąć. Więc moi drodzy, widzimy się na zbieraniu jajek później i na zamykaniu. Dobra, także przyszedł czas zbierania jajek, ale tak patrzę, że nie mam nawet w co tych jajek zebrać, bo nie mam wytłaczanek. 6 razy 4, 24, dobra. Znajdzie się. W te małe pozbieramy. Wiem, że głupio, ale chociaż tak. Dobra, także lecimy. Fajnie słoneczko grzeje dzisiaj. Więc lecimy, moi drodzy. Oj, dobra. Porozstawiam sobie pierw je, bo później będzie problem. O jest. Dobra, tak wystarczy. Także w pierwszym gnieździe mamy 5 jajek. Dobra. W drugim gnieździe mamy 3 jajka. O Jezu, spadło, ale na szczęście amortyzowała słoma. W kolejnym mamy jajek 4. Dobra, biorę. I tutaj mamy 3. Dobra, bardzo ładnie. Także mamy już jajek ile? 15? Tak. 15, dobra. Zamkniemy sobie tą. Zamkniemy sobie tą. Dobra. I zobaczymy zaraz, co jest pod tymi kurkami. Dobra, także tutaj mamy ile jajek? 7. To jest lekko brudne. Dobra, wytarłem mniej więcej. Dobra, jest ok. Zamykamy kolejną. I jeszcze 4 tutaj.
Także mamy 3 pełne i 4. I tutaj jest 5. Także ile tych jajek będzie? 24 i 3 to 27. Bardzo ładnie. Jestem zadowolony. Więc jest ok. I zobaczymy, może jeszcze jakaś z tych kurek zniesie. Także zobaczymy wieczorem przy zamykaniu. Dobra, moi drodzy, więc już jest 22:30. Zamknąłem kury. Dziwna sytuacja, bo ciemno było i zamknąłem i kot tu biegnie, biegnie, biegnie i rzuca się tutaj do gniazda, tutaj gdzie jest ten kurczak. O, i właśnie, jeszcze widzimy. O kurczę. Jeszcze go zranił, widzę. Oj. Biedak. To niedobrze. O kurczę. No zobaczę jeszcze chwilę, czy ten krwotok mu się rozwinie, czy zatamuje mu się szybko. Nie widać, żeby jakoś ta krew ciekła. Także <clears throat> zobaczę za chwilę. Tu jeszcze jedno jajko. No więc, moi drodzy, <clears throat> atak kota na kurę. Oczywiście wystawał mu tylko dziób, także no, kot się pomylił, bo było widać, że drapnął i od razu odskoczył. Po prostu błąd. Każdemu się zdarza. Miejmy nadzieję, że nic nie będzie kotkowi. Trochę rozruszałem ten grzejnik. Nie żeby tu grzać, ale muszę go wyczyścić i ogółem zobaczyć, czy działa. Więc mam jeszcze jedno jajko. Tutaj trzeba schować. O Jezu, masakra, nie mam już tych wytłaczanek. Dobra, tutaj damy. Najgorzej, jak nie ma wytłaczanek i... O, Czarek już był, widzę tam. Ale chodź, Czarek, chodź, kici, kici, chodź. Pójdziesz ze mną tutaj. Może coś upoluję. No, uciekło mu coś chyba.
Czarek szuka. Nie wie, gdzie coś może znaleźć. Poszedł tam, ale raczej nic nie będzie. O, uciekła mu, uciekła mu, uciekła mu. Ale. Oj, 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 o pięknie, dostał ją. Dostał. Widzieliście całą akcję. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. I tak się tępi myszy. Pięknie. To ja rozumiem. Poszedł, zje sobie ją. Gdzie jest? A, pobiegł sobie tam. Tu kurki ładnie śpią. A, jeszcze seramy trzeba zamknąć. No tak, zapomniałem. Tutaj wydaje mi się, że pod tą budą też krążą, bo Czarek coś czuł ostatnio, jak tu z nim byłem. Ale zamykamy już kurki. O Jezu. Ciężko, dobra, jest dobrze. Seramy zamknięte, silki również. Czarek jeszcze złapał. Także bardzo ładnie. Zamykamy tutaj. Dzisiaj jest bardzo zimna noc. Około 0 stopni. No, u silek wszystko w porządku. Jak najbardziej. Okno zamknięte zostawię, bo zimno jest, a nie chcę, żeby im się tu chłodziło. Jest mało stopni. 2, 4, 5 stopni jest. Także zostawiamy, niech się grzeją. Dobra, i moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym vlogu. Czarek gdzieś tam poszedł. Zaraz pewnie przyjdzie z powrotem. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, łapce w górze i miłym komentarzu przede wszystkim. I co? Do następnego odcinka. Cześć.